Witam Państwa na kanale Nowe Spojrzenie. Proszę Państwa, dziś będzie trochę spraw takich różnych bieżących. Wybrałem dla Państwa kilka takich różnych ciekawych um, artykułów, prawda, które mnie zainteresowały. Ale zacznę od Jana Pińskiego. Ja kanał pana Pińskiego oglądam od czasu do czasu, no i zauważyłem pewną taką rzecz, która mogłaby pomóc jakoś panu Pińskiemu i, i temu kanałowi, prawda, w jakiś tam sposób. No więc napisałem do pana Pińskiego na Twitterze, czyli na portalu X, bo akurat tam jest, proszę Państwa, taka możliwość, że można napisać do Twitterowicza, prawda? Czasami jak jest znaczek koperty, to jest znak, że można napisać tak prywatnie na skrzynkę pocztową właśnie na tym portalu X. No i ja napisałem do pana Pińskiego. W tym swoim mailu zwróciłem uwagę na, na pewną rzecz. Tutaj nie chciałbym mówić, o co chodziło, bo to nie jest takie ważne. No i proszę sobie wyobrazić, że zostałem wzięty za jakiegoś prowokatora. Za kogoś, kto chce zaszkodzić panu Pińskiemu, prawda, i, i jego kanałowi. No i pan Piński natychmiast mnie zablokował. Oczywiście opieprzył mnie <laughs> w takim nawet dość długim wpisie, no i od razu zablokował, no. Paranoja kompletna, proszę Państwa. Proszę zobaczyć, do czego doszło w naszym kraju, tak? Jak daleko zaszły te pewne takie negatywne rzeczy. No mamy straszny podział społeczeństwa. I, i ja już Państwu mówiłem, że według mnie jest to prosta droga do wojny domowej. Naprawdę, ja nie widzę tutaj ratunku. Ja nie widzę wyjścia z tego sporu, z tego podziału, proszę Państwa. Jeśli będzie tak dalej, no to, to, to naprawdę to będzie wojna domowa. Ja nie mówię, że to będzie za pięć lat czy za dziesięć lat, ale no na przykład za szesnaście lat. Przecież w Polsce są coraz głębsze podziały, proszę Państwa. No, no proszę zobaczyć, taki pan Jan Piński. W jakiej on bańce żyje, w jakim on stresie żyje, jak on jest zastraszony, osaczony, że wszędzie widzi wrogów. Przecież ja naprawdę dobrze chciałem. A od razu zostałem potraktowany za wroga, prawda, skasowany, no. Nie, no niesamowite, proszę Państwa, niesamowite. Ten kraj zaczyna być krajem nienormalnym, proszę Państwa, no.
Kolejna sprawa. Robert Bernatowicz, znany wszystkim ufolog, badacz zjawisk paranormalnych. Ja zresztą zrobiłem o nim audycję, prawda, bo przez lata oglądałem i słuchałem pana Bernatowicza. No, pan Bernatowicz jest teraz wielką gwiazdą, prawda, gości na wszelkich możliwych kanałach i podcastach. Ale ja chciałbym zwrócić Państwu uwagę na jedną rzecz, którą zauważyłem. Bo pan Bernatowicz y, y, opowiada, że stara się nie jeść mięsa, tak? Że wiadomo, że zwierzęta cierpią, że to są też żywe stworzenia, no, że nie możemy ich jeść. No i to jest wszystko piękne i, i prawdziwe, tak? No dobrze, tylko że y, zawsze w tych swoich programach albo tam, gdzie występuje, to pan Bernatowicz y, zawsze podkreśla, że on jest absolutnie przekonany na sto procent do wszystkiego. Prawda? Nawet do tego, że nie, nie wolno jeść mięsa. Jest na milion procent pewny, że po prostu jedzenie mięsa to zło i że karma wróci do takich osób, które spożywają mięso. No dobrze, na razie jest wszystko ok, tylko chwilę później ja słyszę coś takiego, że pan Robert jednak coś tam mięsnego to od czasu do czasu je. No, no i, i co państwo na to? Przecież czy to jest poważne? Facet tu mówi, że jest przekonany na sto procent, na milion procent, że to jest zło, po czym chwilę później mówi, że on jednak coś tam mięsnego je. A dlaczego je? No żeby mama się nie martwiła, no bo mama chce, żeby był syn dobrze odżywiony, więc on po prostu rzeczywiście, no jak jest u mamy, to coś tam zawsze sobie zje. Jakąś potrawę mięsną, no. Więc proszę Państwa, <laughs> nie wiem, czy pan Bernatowicz nie widzi tutaj sprzeczności i nie widzi, że się ośmiesza. No przecież to pokazuje tylko to, że pan Bernatowicz to rzuca słowa na wiatr. On nie jest przekonany na sto procent, ani tym bardziej na milion procent. On po prostu tylko tak publicystycznie sobie mówi. On po prostu tylko ma nadzieję na to, co, co głosi, tak? Czyli na to, że karma wraca i ka- do takich mięsożerców, tak? On jest może przekonany do tego na pięćdziesiąt procent, w żadnym wypadku na sto procent. Jakby był na sto procent przekonany, to naprawdę by nie jadł tego mięsa, dlatego że, wiecie Państwo, to każdy się boi tej karmy. Jak, jak jest przekonany, że y, los go ukarze, no to by jadł, w życiu by nie jadł. A więc co pan Bernatowicz takie bzdury ludziom opowiada, że on jest na milion procent przekonany, no. No naprawdę, i ludzie tego nie wychwytują, tych, prawda, głupot.
Kolejny temat, proszę Państwa, debata prezydencka. No cóż, takie debaty to chyba już naprawdę nie mają żadnego sensu, bo po prostu no, stają się już takim cyrkiem, że, że, że naprawdę głowa mała. Bo kandydaci wiedzą, proszę Państwa, że nikt nie słucha ich programów, tylko każdy czeka po prostu na jakieś takie celne riposty, zabawne jakieś takie porównania, takie cięte odszczekanie się komuś, prawda, i tak dalej, dowalenie komuś tej drugiej stronie, więc to jest show po prostu, to jest cyrk. I ja już tak coraz mniej wierzę w demokrację, naprawdę, proszę Państwa, bo to jest naprawdę groteska. No na przykład pan Stanowski obiecał, że zbuduje sześć elektrowni jądrowych w sześć miesięcy, tak? Oczywiście robił sobie jaja, wiadomo, ale podchwyciła to pani Joanna Senyszyn. No i ona w swoim wystąpieniu zdziwiła się, że pan Stanowski potrzebuje aż sześciu miesięcy, żeby zbudować, prawda, te sześć elektrowni jądrowych, że ona zbuduje je w sto dni. <laughs> No, licytacja głupoty, prawda, i tak dalej. Nie, nie, proszę Państwa, to naprawdę to jest yy, żenada, żenada. Ale to jest właśnie cała demokracja, proszę Państwa. No. Coraz większe jaja, ale dlatego, że poziom społeczeństwa też obniża się. Taka jest prawda. Jeśli prowadzimy życie społeczno-polityczne opierające się na inkluzywności, no to spada średni poziom społeczeństwa i wszystkiego, tak? A tu jest potrzebna po, poli- prowadzenie polityki ekskluzywności, wyłączania tych, prawda, głupszych i tak dalej. No ale kto o tym powie głośno? No nikt nie powie, bo się boi, że straci głosy, poparcie i tak dalej. I to jest niepolitycznie niepoprawne. No ale, prawda, przy, przy takiej polityce, jaką mamy teraz, no to się obniża poziom, no i, i głupiejemy, no i rzeczywiście coraz większy jest cyrk, prawda, przy tego typu debatach. I z tej debaty to zapamiętałem też tylko mojego krajana, Macieja Maciaka, no, który też tam palnął taką głupotę, że Polska powinna się całkowicie rozbroić, prawda, nie wydawać tyle kasy na, na armię. No to to już jest, nie wiem, <laughs> naiwność do, do potęgi entej. Nie wiem, prawda, skąd pan Maciak spadł, chyba z księżyca spadł, nie wiem, na jakim świecie żyje. Natomiast on zwrócił uwagę Na jedną taką celną właśnie poczynił uwagę, proszę Państwa, że za kryzys migracyjny odpowiada w głównej mierze biznes. I taka jest prawda. I akurat tutaj z tym się zgadzam. Mało kto na to zwraca uwagę. Wszyscy myślą, że jak wybiorą jakąś tam opcję polityczną, prawda, no to, to będzie ten kryzys migracyjny będzie rozwiązany. No ale nikt nie bierze pod uwagę tego, że tak naprawdę głównym winowajcą to jest właśnie biznes, wielki biznes, który naciska na to, żeby po prostu sprowadzać, dlatego że, że o, y, wielki biznes nie ma rąk do pracy, tak? I to głównie wielki biznes. Oczywiście politycy też mają swoje za uszami, ale oni ulegli, to jest jakby już drugi etap, oni ulegli po prostu tej presji ze strony biznesu. I taka jest prawda, to w głównej mierze biznes odpowiada za to i tutaj pan Maciej Maciak słusznie to zauważył. Kolejna sprawa, proszę Państwa, to jest zaginięcie i uduszenie młodej Polki tutaj w naszym kraju, ale nie będę tutaj wymieniał imienia i nazwiska, bo w ogóle policja jakoś tak z uwagi na dobro rodziny w ogóle nie chciała mówić o szczegółach tej sprawy, ale ja się dokopałem do szczegółów. Proszę Państwa, chodzi o to, że jakiś czas temu zaginęła młoda dziewczyna. Nawet nie będę mówił z jakiej miejscowości, bo to nie jest ważne, chodzi o to tylko, co się działo później. No i ona była oczywiście krótko po ślubie, tam bodajże była rok i parę miesięcy po ślubie, no i nagle zniknęła, tak? Powiedziała mężowi, że jedzie do rodziny, no ale do rodziny swojej nie dojechała i proszę sobie wyobrazić, że znaleziono ją gdzie? W warszawskim hotelu. Znaleziona została martwa w wannie. Yy, dziewczyna została uduszona. W hotelu doszło do spotkania towarzyskiego, jak ustalono. I proszę zobaczyć, a dziewczyna była dopiero rok i parę miesięcy po ślubie. A spotykała się, prawda, z kimś tam w hotelu. No i, prawda, doszło do nieszczęścia. I po prostu w internecie jest poruszenie i kogo najbardziej? No oczywiście młodych mężczyzn, tak, którzy rzeczywiście no tutaj psioczą na te dziewczyny, które się tak zachowują. No i proszę zobaczyć, tak? I dochodzą takie informacje do ludzi, no i co? I później się dziwicie, że te związki tak się rozpadają, że ludzie w ogóle nie chcą wchodzić w związki, tak? Że, że jest wzajemna nieufność i tak dalej. No, no takie rzeczy wychodzą po prostu, tak? No to rzeczywiście ręce opadają. No jeśli mężatka, świeża mężatka w sumie, prawda?
I ona okłamuje męża, ona jest później znaleziona martwa w hotelu warszawskim, bo tam było spotkanie towarzyskie, no. No przecież to jest naprawdę, ja się naprawdę tym młodym mężczyznom też nie dziwię. Proszę, proszę naprawdę też ich trochę zrozumieć, tak? No takie rzeczy, no dajcie spokój. Kolejna sprawa, proszę Państwa, która zwróciła też moją uwagę, to jest taki news, że w Ameryce doszło do nieszczęścia, bo pies zagryzł siedmiomiesięczną dziewczynkę. No i właśnie ojciec nie może odżałować tej swojej córeczki i tak się wyraził, dlaczego Bóg nam to robi? No dlatego, proszę Państwa, że Boga nie ma, moim zdaniem. I też tutaj ten ojciec od razu ostrzegł właśnie, żeby no bardzo pilnować yy, te swoje dzieci. Ale ja to naprawdę nie mogę się, proszę Państwa, nadziwić, yy, jak yy, niektórzy rodzice się zachowują. Że mają jakieś psy, nawet często właśnie takie duże i agresywne, i nie boją się zostawiać małego dzieciaka z takim psem. No przecież zawsze dzieciak może, nie wiem, jakiś taki zrobić taki ruch jakiś niefortunny ręką, czy, czy, czy po prostu zapłakać, czy coś i pies może zareagować, no, dziwnie, tak? To może być bardzo, to jest w ogóle wielkie ryzyko. Ja, ja się dziwię. W takich sytuacjach, jak się ma małe dziecko, trzeba po prostu dmuchać na zimne. Co to było tak ciężko, żeby po prostu dzieciaka zamknąć? Bo ona była chyba w wózku, ta dziewczynka, no nie wiem. I żeby odizolować ją od, od tych psów? To było tak ciężkie, takie kosztowne? Yy, ale to nawet nie chodzi, prawda, o psy, chociaż ja właśnie zauważyłem, że ludzie jakoś tak nie widzą tego w ogóle zagrożenia. Psy są wspaniałe, proszę Państwa, ale jednak zawsze jest jakieś tam ryzyko, że po prostu pies yy, dziwnie zareaguje. No niestety, no, no trzeba to brać pod uwagę. Tak samo, proszę Państwa, ja byłem świadkiem, jak yy, dziecko bawiło się kiedyś yy, tak na podłodze, prawda, tam miało swoje zabawki jakieś takie i ja zauważyłem, że to dziecko jest, yy, bawi się w takim miejscu yy, po prostu, gdzie yy, nad nim wisi bardzo ciężki żerandol. No i tak zwróciłem uwagę, żeby może to dziecko z tym kocykiem tak lekko przesunąć gdzieś, prawda, pół metra do tyłu, czy do przodu, czy, czy na boki, żeby nie było po prostu pod samym żerandolem. No to proszę sobie wyobrazić, że mnie opieprzono, że, że ja wydziwiam i tak dalej.
No ale proszę Państwa, czy to jest tak duży wysiłek, żeby dziecko przesunąć o pół metra? Czy to jest jakiś koszt wielki? A w takich sytuacjach należy dmuchać na zimne. No a co by się stało, gdyby taki żyrandol ciężki rzeczywiście na przykład spadł na głowę takiego dzieciaka? Śmierć na miejscu albo kalectwo, tak? No i później co by było? Ja bym tego nie przeżył i dlatego wolę dmuchać na zimne, tak? A widocznie ludzie są może mniej wrażliwi i dla nich to strata takiego dziecka to jest może kwestia tego, żeby sobie miesiąc popłakali i przeszliby do porządku dziennego. No ja bym wiedział, że, że po czymś takim to już bym nie doszedł do siebie. Już to moje życie by straciło na wartości i, i straciło jak gdyby cały swój urok i, i miałbym wyrzuty sumienia, które by mnie zagryzły. I dlatego wolę dmuchać na zimne. Zimne, proszę Państwa, ja wiem, że ryzyko czegoś takiego jest bardzo, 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 bardzo małe. Bardzo małe, zgadzam się, no ja, ja wiem to, ale ja wolę dmuchać na zimne, co mi szkodzi, tak? A tymczasem dzieciak bawi się pod ciężkim żyrandolem, no ja nie mogłem na to patrzeć, tak? No ale są rodzice, prawda, są, są ludzie, którzy mogą na takie rzeczy patrzeć, no, no, no. I tak samo tutaj z tym psem, no też wszyscy pewnie mówili, że no nie gryzą, są łagodne, no i co? I też ryzyko było bardzo małe, ale to nie było tak, że ryzyko było, wynosiło zero procent, zwracam Państwu uwagę, że zawsze tam było no zero przecinek zero zero jeden, ale było, tak? No i się stało i teraz jest tragedia, no i co? I cierpimy, tak? I tak to właśnie jest, proszę Państwa. Kolejna sprawa, która zwróciła moją uwagę, to jest sprawa tego, że jest wielkie zdziwienie niektórych mediów, że doktor Michał Kowalik z Uniwersytetu w Tybindze no, zrobił takie ogromne, prawda, badanie, zbadał ogromne ilości danych, tam przebadał chyba tysiące, kilka tysięcy meczów piłkarskich, no i doszedł w swoich badaniach do tego, że sędziowie piłkarscy faworyzują gospodarzy. No ależ mi nowina, proszę Państwa, no każdy, kto jest jakimś takim rozsądnym człowiekiem, dobrym obserwatorem i też wie, jak to wszystko działa, no to zawsze to wiedział, że po prostu sędziowie ulegają y, presji kibiców i sprzyjają gospodarzom. Mniej lub bardziej, ale, ale tak, no tak jest po prostu, tak? Bo, bo jest takie powiedzenie nawet, że gospodarzom pomagają nawet ściany. Także ludzkość o tym wiedziała, tak? A teraz jest jakieś takie też zdziwienie, że Że, że tak jest. Chociaż rzeczywiście niektórzy ludzie jakoś tego chyba nie rozumieją. Ja pamiętam, że kiedyś też tam w dzieciństwie widziałem na przykład taki obrazek. Kolega Łukasz z kolegą Filipem grają na przykład, nie wiem, w ping-ponga czy w badmintona, tak? A sędzią jest kto? Łukasz Filipa na przykład. I też wszyscy uważali, że to jest okej. No może okej, bo akurat to dzieciaki to tam zabawa, prawda? Ale no, takich rzeczy się nie robi, no bo wiadomo, że, że prawda, tutaj ojciec będzie wspierał swojego syna w jakiś sposób i tak dalej. Tak samo no, presja kibiców działa, działa, mniej lub bardziej, no i rzeczywiście sędziowie sprzyjają gospodarzom. Dla mnie to jest, nie jest żadna nowość, ale tutaj ten doktor Kowalik doszedł właśnie w swoich badaniach do tego, że sędziowie dają mniej żółtych kartek gospodarzom i częściej przedłużają mecz, gdy gospodarze potrzebują yy, więcej czasu, żeby strzelić gola. No i generalnie w ogóle pomagają yy, w jakikolwiek sposób, prawda? I często nie mają nawet tego świadomości, proszę Państwa. No a powodem tego, że ulegają, prawda, że, że, że faworyzują gospodarzy, jest oczywiście presja tłumu, tak? Presja kibiców. Ale co więcej, proszę Państwa, sędziowie faworyzują też ze względu na narodowość. Dla mnie to też nie jest żadne odkrycie. No tak działa świat przyrody, ja Państwu mówiłem. Najpierw ja, później moje dzieci, moja rodzina bliższa, dalsza, e, sąsiedzi, prawda, i tak dalej, miasto. I, i tak to, tak, taka jest hierarchia kochania w przyrodzie. Także dla mnie to nie jest żadne odkrycie, że na przykład sędziowie faworyzują ze względu na narodowość, czyli łaskawiej spoglądają na piłkarzy z tego samego kraju, co oni. Czy to z tego samego kraju, czy miasta, czy regionu, prawda, i no łaskawiej patrzą na takich piłkarzy. Tu chodzi też o, o to, czy, czy mówią w tym samym języku, to też się liczy, prawda. Oczywiście, że tak jest. Oczywiście, że tak jest, bo tutaj właśnie jest ta hierarchia kochania właśnie, o której no, w Europie trochę zapomnieliśmy. Te, te liberalno-lewicowe elity zapomniały. Albo ch- chcą jakoś to, wiecie Państwo, <laughs> wymazać, można powiedzieć, ale tego się nie da, bo to jest po prostu, ja Państwu mówiłem, to jest świat przyrody, tak działa przyroda, tego się nie da. Oni są naiwniakami, tego się nie da wyeliminować. I proszę Państwa, tutaj też doktor Kowalik zauważył, że sędziowie są specjalnie szkoleni, żeby nie ulegali, prawda, presji tłumu, żeby nie, nie ulegali różnym sentymentom, prawda, wiadomo, no bo teraz są te mieszane kluby, mieszane zespoły i na przykład w hiszpańskim zespole może być więcej Niemców, albo Francuzów, więc to nie jest takie jak kiedyś, prawda, było, więc no muszą być te szkolenia dla sędziów rzeczywiście, ale mimo wszystko, mimo że oni są nawet nagradzani, że dobrze poprowadzą mecz, tak bezstronnie, to mimo wszystko dalej, proszę Państwa, w statystykach wychodzi, że faworyzują kogo tam trzeba, tak? Czy to gospodarzy, czy swoich rodaków, krajanów i tak dalej. No, no to jest siła przyrody, proszę Państwa. I każdy dobry obserwator po prostu wie to od dzieciaka, że tak jest. A tylko różni tacy cwaniacy próbują nam wmówić, że tego nie ma. Temu, temu po prostu zaprzeczają, ale to jest, proszę Państwa, i tego się nie da tak łatwo wyeliminować. No i też wyszło z badań, proszę Państwa, że sędziowie faworyzują piłkarzy ze względu na czynnik R. Tutaj nie chcę mówić, prawda, nawet o co chodzi, ale faworyzują piłkarzy ze względu na czynnik R. Czyli jak zawodnik jest tej samej R co sędzia, no to może liczyć na yy, lepsze potraktowanie. No i co Państwo na to? A tymczasem tego czynnika R się nigdzie nie uwzględnia. Ja na przykład w analizach pana Jacka Bartosiaka też nie widzę, żeby on w swoich rachubach ten czynnik R uwzględniał, a ja uważam, że on powinien to uwzględniać. Bo on teraz mówi na przykład, że Europa powinna z Chinami. No ale tu, tu ten czynnik R, prawda, jest zupełnie inny. No i, i prawda, to, to się powinno uwzględniać. Ja nie mówię, że on jest na przykład bardzo silny akurat w kontekście tego, co mówi pan Jacek Bartosiak, ale gdzieś on uwzględniony też powinien być. A ja tymczasem nie słyszałem u Bartosiaka, żeby to uwzględniał. Proszę Państwa, ale co też ciekawego w tych badaniach wyszło, bo tam wyszły też bardzo ciekawe rzeczy, bo, bo ten ym, nasz badacz, ym, który na niemieckim uniwersytecie pracuje, przeanalizował właśnie kilka tysięcy meczów i okazało się, proszę Państwa, że ym, sędziowie jeszcze bardziej sprzyjają gospodarzom, gdy trybuny są tak zbudowane, że murawa boiska jest bardzo blisko kibiców. A im dalej są kibice, na przykład jeśli murawę stadionu od trybun oddziela bieżnia lekkoatletyczna, no to tym sędziowie są jak gdyby mniej, mniej się boją kibiców, tak? A więc proszę zobaczyć, to są wręcz matematyczne rzeczy. No tak, bo to jest prawa przyrody. Tutaj nikt tego nie uwzględnia, ja to tylko Państwu mówię. Dla mnie to nie ma też żadnej sensacji.
Presja ma sens. Presja ma sens. Im y, bardziej na, na swoim, prawda, na swoich plecach, na swoim karku odczuwa sędzia tą presję, ten oddech kibiców, tym się bardziej ich boi i po prostu z tego strachu, mówmy sobie szczerze, z tego strachu faworyzuje gospodarzy. I tak to właśnie jest. Tu nie ma żadnej sensacji, żadnej sensacji. Tak działa przyroda. No i zrobiono też, proszę Państwa, eksperyment i podzielono sędziów, prawda? Jedna grupa oglądała mecz przed telewizorem i miała wyłączony głos, czyli nie słyszała tego tumultu kibiców i tak dalej. A drudzy, prawda, oglądali mecz, ale słyszeli ten tumult kibiców. No i też się, proszę Państwa, okazało, że ci sędziowie, którzy słyszeli okrzyki kibiców, byli pod większą presją, no i bardziej sprzyjali gospodarzom. Proszę bardzo. I ja może Państwu, to są bardzo ciekawe rzeczy w sumie, dla mnie oczywiste, ale bardzo ciekawe. Ja Państwu przeczytam taki fragment, bo to są rzeczywiście rzeczy bardzo ciekawe. Proszę posłuchać. Naukowcy z Tybingi i norweskiego Molde zebrali kompletne dane z konkursów skoków narciarskich, by sprawdzić, czy sędziowie uzależniają notę za styl od tego, skąd pochodzi zawodnik. Okazało się, że przyznają rodakom o zero przecinek jeden punktu więcej niż konkurentom z innych państw. Proszę zobaczyć. Ale proszę Państwa, co jest ciekawe, to jest to, tym bardziej interesujące wydają się inne ustalenia. Przedstawiciele różnych krajów w różnym stopniu uzależniali ocenę od narodowości. Najbardziej faworyzowali swoich Rosjanie, proszę Państwa, którzy przyznawali im średnio o zero przecinek dwadzieścia dwa więcej punktów niż reszcie, a za nimi uplasowali się Polacy, zero przecinek siedemnaście punkta więcej, prawda? Na drugim końcu skali znale- znaleźli się Norwegowie i Finowie, u których stwierdzono różnicę mikroskopijną, praktycznie bez znaczenia. Przy okazji autorzy badania odkryli, że te rezultaty są zbieżne z indeksem percepcji korupcji, czyli klasyfikacją hierarchizującą państwa według tego, jak post- postrzegają poziom łapówkarstwa w swoim kraju jego obywatele. Korelacja była tyleż silna, co zgodna z intuicją. Bardziej tendencyjni sędziowie pochodzą z okolic, gdzie korupcji jest więcej. <laughs> Wszystko się zgadza, proszę Państwa. To są uwarunkowania przyrodnicze, prawda, narodowe, kulturalne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to wszystko możecie Państwo znaleźć w świetnym artykule w Gazecie Wyborczej.
Pod tytułem Narodowość, rasa, presja tłumu. Komu pomagają sędziowie? Proszę Państwa, dziękuję dzisiaj za uwagę. Proszę o komentarze, lajki, subskrypcje. Dziękuję bardzo.